Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Magicum Usum Cadaveris. Spoczywający na tej półce tomiszcze w pozłacanej okładce jest jednym z czterech powstałych na początku siedemnastego wieku egzemplarzy tej mistycznej księgi. Napisana w języku francuskim pozycja traktuje o magicznych technikach wykorzystania zwłok. Autorem oryginału jest mnich Hieronymus Duas, który wedle wstępu do książki żył jako pustelnik gdzieś w Pirenejach. Pisany odręcznie oryginał został następnie spalony przez władze kościelne. Jednak w Antwerpii wykonano wspomniane już przeze mnie cztery drukowane kopie. Dwie z nich uznajemy dziś za zaginione. Trzecia w nie najlepszym stanie znajduje się w zbiorach prywatnego przedsiębiorcy z Hanoweru. Na szczęście nasz egzemplarz znajduje się w stanie niemal idealnym, pomimo niezwykłej drogi, jaką przebył, zanim znalazł się u nas w Arkham. Biblioteka wykupiła księgę z rąk króla Belgii Alberta pierwszego, który pozbywał się jej jako część spadku po swoim poprzedniku, okrytym niesławą Leopoldzie drugim. Być może słyszeli Państwo o niedopuszczalnych rzeczach, jakich ludzie Leopolda dokonywali w wolnym państwie Kongo na kontynencie afrykańskim. Zachodzą uzasadnione podejrzenia, które wnioskujemy z odręcznych notatek na marginesach i tylnej okładce księgi, że jeden z ludzi króla miał ze sobą tę księgę w Afryce i testował niektóre zawarte w niej techniki na miejscowej ludności. Według naszych badań księga zawiera wiele wskazówek i instrukcji odnoszących się do balsamowania odciętych części zwłok w celu wykorzystania ich następnie w rytuałach magicznych. Największą użytecznością według autora wykazują się amulety z zabalsamowanych dłoni, które w zależności od tego, jak zostaną przygotowane, mogą być narzędziem skrytobójstwa, pomagać przewidywać przyszłość, chronić przed kradzieżą albo wydłużać życie ponad zwykłą miarę. Nie brakuje tu też instrukcji wykorzystania spreparowanych głów lub nawet genitaliów. Jednak pozwolą Państwo, że nie będę przytaczać przykładów ich wykorzystania. Jeśli doktor Armitage wyrazi zgodę na badania, będziecie Państwo mogli sami zaspokoić swoją ciekawość. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj strona trzydziesta trzecia. Widzą Państwo na niej rycinę przedstawiającą człowieka z wyciętym za życia sercem. W kolejnym rozdziale autor opisuje metody spreparowania takiego organu w sposób, który rzekomo sprawiłby, że ciało może przeżyć bez serca, a ten, kto je posiada, będzie mógł wedle swojej woli rozkazywać ofierze bez względu na dzielącą ich odległość. Według naszych specjalistów może mieć to związek ze współczesnymi naukami voodoo, które podobnymi metodami obiecują osiągnięcie podobnego efektu. Tymczasem zapraszam do kolejnej sali, o ile nie ma co do aktualnego eksponatu więcej pytań.